I o to mi chodziło właśnie. Wiesz, Dorotko, co to za dzisiaj dzień jest taki piękny, to jest... Co? A ty, Miłoszku, dzień?
Siódmy dzień tygodnia.
Co jest? Co jaki?
Siódmy, tak? Dzień tygodnia.
Siódmy dzień tygodnia. No niektórzy mówią, że pierwszy, ale czy siódmy i pierwszy to nie jest ten sam?
No właśnie.
Czyli ostatni pierwszy. Ostatni będą pierwszymi, więc... Halo!
Tak, więc
Słowo na niedzielę! Dzisiaj co mamy? Despotyzm wielki i jeden mówi wszystko. Wszystko jest jednym i jedno jest wszystkim. Jest niepodzielność, jest jedność, prawda? I niedziela, czyli nic nie dzielimy, nie O, bardzo dobrze.
nie dzielimy, jest całość, całość.
Dobrze, tam podpowiedzi z tyłu automatyczne, bo to wiecie, automatyczne odpowiedzi też czasem są dobre. A dzisiaj powiemy o zazdrości. Co, Dorcia?
Tak, może być.
Chciałabyś o zazdrości? Jak to jeden lens zazdrości drugiemu lensowi, a ten zazdrości trzeciemu lensowi. Bo nie wiem, czy wiecie, ale właśnie widzicie tutaj opowiadacza przez lens numer 1 razy.
To nie rozumiem, że o co chodzi.
Lens to prawie tak samo jak lans.
No właśnie tak pomyślałam, czy to z tym.
A lans to taki good look, tak? Wygląd. No. Więc lens to nie jest lans, tylko to jest taki żart niedzielny, aczkolwiek coś tam wspólnego lens z lansem ma. No więc wróćmy do lensów, czyli do soczewek, czyli do obiektywów, które mnie teraz widzą, a właściwie jeden z nich. No i ten, który mnie teraz widzi, to on jest najbardziej zajebisty z tych wszystkich, dlatego że on mnie teraz widzi. Słuchajcie tego? Pomyślcie sobie, jak źle muszą się czuć te pozostałe dwa, bo tu są trzy. I na pewno, no nie, no ale ja nie mogę tak pracować, jak rozumiecie, baba mi tam teraz tam paznokcie sobie tam szoruje, no.
Nie mogą się wykazać. A to słychać?
A słychać normalnie, no jak tak można?
No to masz taki dom, no to już nie robię tego.
Nie, ja nie wiem, czy to jest ten, tylko... Dobra, wróćmy do naszej zazdrości, no. Może ty zazdrościsz, że ja mam takie ładne pazurki i też chcesz mieć takie ładne, co?
No bo ja nie zdążyłam jednego paznokcia zrobić.
No, o, właśnie. A czy... I teraz tak, ja zademonstruję, w czym rzecz. Czyli jak teraz jesteśmy na jeden, czyli środkowy obiektyw, który jest teraz używany, a więc ma największe Największą radość z bytu, z tego, że jest używany właśnie, prawda? Przez jego mózg, a mózgiem tego lensa jest ten procesor w telefonie. A odbiorcą tego, co się produkuje, jesteś ty, ten, który oglądasz. A ten twórca, który coś tam robi, to jestem ja. I nas jest trzech. I kto komu powinien zazdrościć?
Nikt nikomu.
Nikt nikomu. No więc popatrzmy tu sobie, że można się przestawić. Ty, no przestaw się. O. I no i proszę bardzo. Ten to dopiero jest kozak. Zobaczcie, szeroki obiektyw, szerokie spojrzenie i nawet za oknami coś widać. No i widać, jakby ktoś tam był uważny, to by zobaczył, a gdzież to miejsce wspaniałe jest, w którym tutaj przemieszczają się ci ludzie w niedzielny poranek ze względu na słowo na niedzielę. I dlaczego w niedzielę, tego już nie widać, ale więcej widać, ale za to mniej szczegółów, prawda? I żeby teraz zobaczyć te szczegóły, to ktoś, kto ogląda, musi podejść, żeby tą Dorotkę tam z tyłu zobaczyć. To musi podejść wręcz do ekranu i zobaczyć, czy ona przypadkiem dobrze te pazury wyszlifowała, czy nie, bo jeszcze by nas tutaj załatwiła. No więc zalety jak najbardziej szeroki kąt ma, prawda? Czyli lens numer 0,5 razy. Ja wiem, ty tu zaraz powiesz, ale to nie jest 0,5, tylko to jest, że pół. No, dobra, nieważne jak to się tam nazywa. To teraz przechodzimy znowu do jedynki i ten lens, no nie ma już takiego szerokiego kąta. Zobaczcie, nic w tym oknie nie widać. Dorotkę trochę lepiej, pazurów dalej jeszcze nie widać. Z pazurami to trochę pomożemy, nie? Żeby, ale dobra. W każdym razie, no i co? I który lepszy? Powiedz, i kto jest bardziej wartościowy w tym urządzeniu? Czy ten szeroki lens, obiektyw, czy może ten normalny, bo teraz niby jest normalny, czy może ten? No ten jest zajebisty. Dorotko, weź tam się wystaw, bo teraz on jedyną może nie jedyną,
Oj. Teraz to już się nawet nie schowam.
ale teraz przy pomocy tego obiektywu co widzimy? No nie widzimy tego, co gada, bo on musi się wychylić. A wiecie, ja nie mogę się wychylać, bo jak ja się wychylam, to wy tego nie lubicie i mówicie, chwali się albo coś tam. A ja jestem tylko lens, słuchajcie, ja jestem tylko jednym z obiektywów, bo jesteśmy w niepodzielnej całości, mentalnym tworze, którego nazywają ludzie Bóg.
Albo Absolut, albo co tam jeszcze. Chyba się przełączę, bo słabo widać tego opowiadającego.
No tak.
Ale za to widać gościa z tyłu, który prawie na nas najeżdża, bo on tak się mocno śpieszy. I pewnie do kościoła jedzie, bo co, no ale już my skręciliśmy. No i tam dzięki temu lensowi właśnie, to widać za oknem jeszcze, jakbym tak zmienił trochę to położenie tego telefonu, to by było widać, ale nie będę tego robił, bo wrócę tutaj do mojej standardowej tutaj wizji. Albo jeszcze bardziej, o taka jeszcze najlepsza, bo no nawet trochę misia małego widać, Mikołaja. To znaczy jego nośnik ciała, nośnik, przenośnik ciała.
To ja, jakiś żart.
Tak, taki żart właśnie. Słuchajcie, no ja bym już zakończył, bo to już aż 7 minut już opowiadam wam o tym, o czym wy nie możecie normalnie zauważyć na co dzień, bo myślicie sobie, że są lepsi i gorsi, że są rzeczy, które są lepsze i gorsze, a nie ma, nie ma tutaj, bo wszyscy jesteśmy jednym telefonem, rozumiecie, jednym urządzeniem, które ma jeden wielki centralny komputer i który ma miliony lensów. I te lensy są do czegoś przydatne jemu, no słuchajcie, no bo to jest jedna całość. Jakbym teraz wymontował z tego telefonu jednego lensa, no to on straciłby pewną funkcję, tak? No okej, mógłbyś powiedzieć, o, ale bez mego lensa to, rozumiesz, nic się nie dzieje, a... Nie, ty jesteś lensem na przykład normalnym. Jeżeli ty myślisz, że jesteś normalnym lensem, dlatego że, czyli obiektywem, tak, jakby ktoś zapomniał to słowo, i jak ty jesteś tym normalnym, to ty myślisz, że ty jesteś ważniejszy niż taki, co jest nienormalny, ten szeroki czy ten tele, a w istocie jest was po prostu więcej, bo to urządzenie, którym jest świat, potrzebuje więcej normalnych ludzi, tak zwanych ludzi, którzy są przedstawicielami normalnego lensa i dlatego was jest dużo. A to urządzenie potrzebuje mniej, to jest go mniej. I to jest tylko tyle. Natomiast to urządzenie potrzebuje wszystkich nas, jak tu jesteśmy. I dlatego nie powinniśmy dzielić. I to jest właśnie wielkie słowo na niedzielę dzisiejszą. Co dzisiaj jest?
Niepodzielny dzień.
Niepodzielny dzień. No, nawet Dorotka tutaj sobie zapamiętała. No. Nie dzielmy się, łączmy się. Już chciałem powiedzieć proletariusze wszystkich krajów. Ale dobra, już nie będę, bo jeszcze mnie tutaj oskarżą o komunizm, bo komunizm to jest taki zły, rozumiesz? To jest zły lens.
A ten lans kapitalistyczny to jest taki zajebisty tutaj. Bentleyem powinniśmy tutaj się poruszać w naszych przenośnikach ciał. No. Cześć, ludność. Jednolitość. Jednolitość. Litość. <laughs> Litości.